Witaj w drugim dniu. Całe materialne stworzenie, wszystko co widzimy, dotykamy, słyszymy, możemy oglądać, dotykać, słyszeć, smakować i wąchać, jest zrobione z tego samego materiału. Pochodzi z tego samego źródła. Gdy możemy odnosić się do źródła poprzez wiele imion: Bóg, Wyższa Moc, Duch Święty lub być może kosmos, oznacza ono cały wszechświat, czyli zjednoczone pole. To wszystko, co wychodzi poza naszą percepcję pięciu zmysłów. Klucz do życia w obfitości polega na zrozumieniu idei, że obfitość pochodzi ze zjednoczonego, uniwersalnego pola. W polu tym leży moc bezgranicznej twórczości. Ono czeka na Twoje wezwanie. Niezależnie, czy pragniesz więcej miłości, więcej radości, więcej przyjaciół, więcej pieniędzy czy lepszego zdrowia, to wszystko czeka na Twoje zgłoszenie i przyjęcie. Jeśli jesteś gotowy na wypuszczenie jakiegokolwiek oporu, jaki masz przed doświadczaniem obfitości, zrzeknij się ograniczającego Ciebie przekonania. Otwórz swój umysł i serce na możliwość przyciągnięcia czegokolwiek, czego pragniesz w życiu. Wtedy obfitość przypłynie do Ciebie bez wysiłku, z łatwością. Prawdziwa obfitość zaczyna się od myśli, za którą idzie intencja. Jasne zrozumienie, co chcesz, żeby się wydarzyło. Potem następuje oczekiwanie, a w końcu nabierasz przekonania, że możesz być, robić i mieć wszystko, czego pragnie twoje serce. Dopóki wierzysz w możliwość, ona służy tobie i innym, nie przynosząc nikomu szkody. To jest cudowny proces twórczy przyciągania i pracy. Zaproszenie bezgranicznej obfitości, która już istnieje wokół ciebie, wymaga tylko twojej świadomości, intencji i ciszy. Niezależnie jakim było twoje życie w przeszłości, teraz jest twój czas do cieszenia się wszystkimi owocami obfitości poprzez sięganie prosto do źródła i przyjęcie wszystkiego, co tam na ciebie czeka.
Na dzisiejszej medytacji postaw sobie pytanie. Czego chcę więcej w moim życiu? Może chcesz więcej miłości albo lepszego zdrowia? Pozwól swojej odpowiedzi pomóc Ci sformułować czystą intencję, by wyrazić swoje pragnienie. Gdy przejdziemy do medytacji, zasadź ziarno swojej intencji w żyznej ziemi zjednoczonego pola i pozwól wszechświatowi na zajęcie się szczegółami. Gdy się przygotowujemy do ponownego połączenia ze zjednoczonym polem, źródłem wszelkiej obfitości, skup się na dzisiejszej myśli przewodniej. Tworzę moją osobistą obfitość z nieskończonego źródła. Tworzę moją osobistą obfitość z nieskończonego źródła. Zacznijmy. Przyjmij wygodną pozycję, umieszczając ręce lekko na udach, z dłońmi skierowanymi do góry. Zamknij oczy. W tym momencie wejdź do swojego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z Wyższym Ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech. Wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwól sobie coraz bardziej się rozluźniać, czuć się bardziej wygodnie, bardziej w spokoju. Teraz łagodnie wprowadzaj mantrę z sanskrytu, powtarzaj ją mentalnie i pozwalaj jej płynąć z bezwysiłkową lekkością. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Ostateczna rzeczywistość jest rdzeniem mojego jestestwa. Aham Brahmasmi. Gdy będą cię rozpraszać myśli, odczucia w ciele albo hałasy w otoczeniu, po prostu wróć ze swoją uwagą do mentalnego powtarzania mantry. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi.
Proszę, kontynuuj swoją medytację. Czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszycie, jak delikatnie zagram dzwonkiem, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mantrę. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Teraz po cichu umyślę.
Już czas uwolnić mantrę. Proszę, wróć ze świadomością z powrotem do swojego ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i powolne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz się gotowy, łagodnie otwórz oczy. W ciągu trwającego dnia nieś ze sobą odczucie prawdziwej obfitości w sobie. Przypominaj sobie dzisiejszą myśl przewodnią. Tworzę moją osobistą obfitość z nieskończonego źródła. Tworzę moją osobistą obfitość z nieskończonego źródła. Tworzę moją osobistą obfitość z nieskończonego źródła. Namaste.